Dziesięć kroków do sukcesu. Kiedy zacząć? Jak zarabiać? Na pewno zastanawiasz się, w jaki sposób i kiedy możesz zacząć działać i zarabiać. Odpowiedź jest prostsza niż myślisz. Zacznij już teraz, w tej chwili, nie trać czasu. Tylko dziesięć prostych kroków dzieli cię od sukcesu. Wykorzystaj nasze rady i własne atuty, żeby spełnić swoje marzenia. Krok pierwszy. Otwórz starter. Przed tobą znajduje się twój starter. Otwórz go. Zauważ, że oprócz próbek zapachów, które stanowią twój warsztat pracy, znajdują się tam również plan marketingowy, katalogi oraz płyta D V D. Uważnie przestudiuj prospekty i zapoznaj się z ofertą. Wiedza, którą z nich uzyskasz, będzie kluczowa dla twojej pracy. Teraz zwróć uwagę na próbki zapachów w starterze. Każda z fiolek ma określony kolor. Czerwony oznacza, że próbka zawiera zapach z kolekcji klasycznej damskiej. Niebieski oznacza zapach klasyczny męski. Kolor złoty to zapach luksusowy damski, a srebrny luksusowy męski. Taki podział próbek pomoże Ci w szybkim wyborze produktów perfumeryjnych i pokaże, że jesteś prawdziwym znawcą zapachów. Krok drugi. Poznaj firmę. Teraz obejrzyj film szkoleniowy i korporacyjny dołączone do startera na płycie D V D. Filmy te pozwolą Ci zrozumieć ideę Twojej pracy oraz zapoznać się bliżej z firmą F M Group. Dowiesz się z nich, jak zaczęła się przygoda z produktami F M Group oraz poznasz kilku liderów sprzedaży, którzy osiągnęli niesamowity sukces w branży M L M. W przejrzysty sposób wytłumaczony jest tam także plan marketingowy, którego zrozumienie pozwoli Ci na osiągnięcie sukcesu. Krok trzeci. Zapamiętaj swój numer. Przystępując do klubu F M Group otrzymałeś prywatne konto dystrybutorskie. Zwróć uwagę na numer dystrybutorski, znajdujący się w prawym górnym rogu umowy dystrybutorskiej. Jest to Twój numer identyfikacyjny, dzięki któremu możesz składać zamówienia oraz rozwijać swoją strukturę. Najlepiej mieć go zawsze przy sobie, więc zapisz go na przykład w swoim telefonie komórkowym. Krok czwarty. Wejdź na w w w kropka f m world kropka com. Nieocenionym źródłem informacji będzie także firmowa strona internetowa w w w kropka f m world kropka com, na której znajdziesz linki do interesującej się strony oddziału firmy F M Group. Możesz znaleźć na niej informacje dotyczące produktów, wydarzeń firmowych oraz programów motywacyjnych. By w pełni skorzystać ze strony, potrzebujesz jednak indywidualnego hasła. W tym celu skontaktuj się ze swoim oddziałem, który pomoże Ci przejść przez ten proces, a hasło dostarczone zostanie do Ciebie S M S-em lub drogą elektroniczną.
Krok piąty. Zaloguj się. Następnie wybierz stronę swojego oddziału i zaloguj się, wpisując w odpowiednim miejscu login i hasło. Loginem jest Twój numer dystrybutora. Po zalogowaniu rozszerzona zostanie liczba informacji na temat wydarzeń w F M Group. Uzyskasz również dostęp do podglądu swojej struktury, tak zwane drzewko. Dzięki temu możesz śledzić jej wzrost i obroty oraz odpowiednio nią zarządzać. Krok szósty. Złóż pierwsze zamówienie. Teraz dokonaj pierwszego zamówienia. Podaj swój numer dystrybutora i dane teleadresowe. Podaj kod produktu zgodnie z katalogiem. Swoją przesyłkę otrzymasz w wyznaczone przez Ciebie miejsce, a dostarczy ją firma kurierska, która współpracuje z Twoim oddziałem. Zamówienie można składać telefonicznie, faksem, pocztą elektroniczną, online. Odpowiednie numery telefonów oraz adresy e-mail znajdziesz na stronie internetowej swojego oddziału. Sprawdź w oddziale, jakie warunki musi spełnić Twoje zamówienie, aby przesyłka dotarła do Ciebie gratis. Krok siódmy. Teraz przeczytaj plan marketingowy. Dowiesz się z niego, w jaki sposób punkty przysługujące za zamówienie przeliczane są na prowizję. Przeanalizuj podane przykłady struktur, wielkość ich sprzedaży i wysokość prowizji. Pomoże Ci to zrealizować Twoje cele. Korzystając ze wskazówek z planu marketingowego oraz biorąc udział w szkoleniach, możesz wciąż rozwijać swoje umiejętności. Krok ósmy. Korzystaj z programów motywacyjnych. Wyznacz sobie cele, do których wspólnie z nami będziesz dążyć. Zapisz je, by móc na nie codziennie spojrzeć i zastanowić się, czy są sukcesywnie realizowane. Połącz swoje cele nie tylko z planem marketingowym, ale także z programami motywacyjnymi. One pomogą Ci wyznaczyć realno, długo i krótkoterminowe cele. Krok dziewiąty. Teraz ruszaj do boju. Zrób listę osób, do których możesz dotrzeć w pierwszych dniach Twojej pracy. Zastanów się, jakie są ich atuty. To pomoże Ci w usystematyzowaniu pracy w strukturze. Teraz ruszaj w teren, buduj swoją pozycję i codziennie dodawaj nowe nazwiska do swojej listy kontaktów. Krok dziesiąty. Zapraszaj do współpracy. Jeśli chcesz kogoś zasponsorować, czyli dołączyć do swojej struktury, nie potrzebujesz dodatkowych dokumentów i formalności. Wystarczy, że powielisz te same czynności, jakie wykonał Twój sponsor, zapisując Ciebie do klubu F M Group. Jedyną różnicą jest to, że teraz Ty na umowie dystrybutorskiej wpisujesz swój numer dystrybutora w lewym górnym rogu w rubryce Numer sponsora, a kandydat podaje swoje dane, tak jak Ty to zrobiłeś wcześniej.